Wyrok w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej dnia trzynastego grudnia dwa tysiące szesnastego roku. Sąd Rejonowy w Łomży, drugi Wydział Karny w składzie przewodniczący sędzia Sądu Rejonowego Ewa Liszewska, protokolant Monika w obecności prokuratora Doroty Leszczyńskiej po rozpoznaniu dnia trzynastego grudnia dwa tysiące szesnastego roku na rozprawie sprawy Wojciecha L. urodzonego piętnastego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w Ostrołęce, syna Janusza i Anny oskarżonego o to, że punkt pierwszy. W dniu dziesiątego maja dwa tysiące szesnastego roku przy, przy ulicy Długiej w Łomży województwa podlaskiego, działając publicznie i z oczywiście błahego powodu, słowami obraźliwymi, powszechnie uznanymi za obelżywe, znieważył obywatelkę Rosji narodowości czeczeńskiej Indirę i użył przemocy poprzez złapanie za chustę islamską na głowie i próbę jej zerwania z powodu jej przynależności narodowej, czym okazał rażące lekceważenie dla porządku prawnego. To jest o czyn z artykułu dwieście pięćdziesiąt siedem Kodeksu Karnego w zbiegu z artykułem sto dziewiętnaście paragraf jeden Kodeksu Karnego, w związku z artykułem pięćdziesiąt siedem a paragraf jeden Kodeksu Karnego. Punkt drugi. W dniu siódmego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku przy ulicy Dwornej jeden w Łomży województwa podlaskiego umyślnie uderzając nieustalonym przedmiotem w drzwi wejściowe do mieszkania numer dokonał ich zniszczenia, powodując straty w kwocie tysiąc dwieście złotych na szkodę Grażyny i Justyny, to jest o czyn z artykułu dwieście osiemdziesiąt osiem paragraf jeden Kodeksu Karnego. Punkt, czyn trzeci. W dniu siódmego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku przy ulicy Dwornej jeden na czterdzieści jeden w Łomży województwa podlaskiego groził pobiciem oraz pozbawieniem życia Grażynie Monice oraz Justynie w celu zmuszenia, zmuszenia wyżej wymienionych do wyprowadzenia się z wyżej wymienionego mieszkania z powodu przynależności narodowej i rasowej małoletnich córek Moniki Oliwii Sofii, córki Nisara i Amelii córki Nisara, wzbudzając wyżej wymienionych pokrzywdzonych uzasadnioną oba-, okolicznościami obawę spełnienia tych gróźb. To jest o czyn z artykułu sto dziewięćdziesiąt jeden paragraf jeden Kodeksu Karnego w zbiegu z artykułem sto dziewiętnaście paragraf jeden Kodeksu Karnego. Punkt czwarty. Czyn czwarty. W dniu dziesiątego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku przy ulicy Dwornej jeden na czterdzieści jeden w Łomży województwa podlaskiego groził pozbawieniem życia Grażynie Monice oraz Justynie poprzez podpalenie drzwi wejściowych do mieszkania w celu zmuszenia wyżej wymienionych do wyprowadzenia się z wyżej wymienionego mieszkania z powodu przynależności narodowej i rasowej małoletnich córek Moniki Oliwii Sofii, córki Nisara i Amelii córki Nisara, wzbudzając wyżej wymienionych pokrzywdzonych uzasadnioną okolicznościami obawę spełnienia tych gróźb, to jest o czyn z artykułu sto dziewięćdziesiąt jeden paragraf jeden Kodeksu Karnego w zbiegu z artykułem sto dziewiętnaście paragraf jeden Kodeksu Karnego. Punkt pierwszy wyroku. Oskarżonego Wojciecha uznaje za winnego popełnienia zarzucanych mu czynów i za to za czyn pierwszy na podstawie artykułu dwieście pięćdziesiąt siedem Kodeksu Karnego w zbiegu z artykułem sto dziewiętnaście paragraf jeden Kodeksu Karnego w związku z artykułem pięćdziesiąt siedem a paragraf jeden Kodeksu Karnego w związku z artykułem jedenaście paragraf dwa Kodeksu Karnego skazuje go Zaś na podstawie artykułu sto dziewiętnaście paragraf jeden kodeksu karnego w związku z artykułem pięćdziesiąt siedem a paragraf jeden kodeksu karnego, w związku z artykułem jedenaście paragraf trzy kodeksu karnego wymierza mu karę pięciu miesięcy pozbawienia wolności. Za czyn drugi na podstawie artykułu dwieście osiemdziesiąt osiem paragraf jeden kodeksu karnego skazuje go, zaś na podstawie artykułu dwieście osiemdziesiąt osiem paragraf jeden kodeksu karnego w związku z artykułem trzydzieści siedem a kodeksu karnego, artykułu trzydzieści cztery paragraf jeden paragraf jeden a punkt jeden kodeksu karnego, w związku z artykułem trzydzieści pięć paragraf jeden kodeksu karnego wymierza mu karę czterech miesięcy ograniczenia wolności z obowiązkiem wykonywania nieodpłatnej, kontrolowanej pracy na cele społeczne w wymiarze trzydziestu godzin w stosunku miesięcznym. Uznając, iż czyn trzeci i czwarty stanowią ciąg przestępstw, o jakim mowa w artykule dziewięćdziesiąt jeden paragraf jeden kodeksu karnego, na podstawie artykułu sto dziewięćdziesiąt jeden paragraf jeden kodeksu karnego w zbiegu z artykułem sto dziewiętnaście paragraf jeden kodeksu karnego, w związku z artykułem jedenaście paragraf dwa kodeksu karnego skazuje go za każdy z tych czynów, zaś na podstawie artykułu sto dziewiętnaście paragraf jeden kodeksu karnego w związku z artykułem jedenaście paragraf trzy kodeksu karnego w związku z artykułem trzydzieści siedem b kodeksu karnego, w związku z artykułem trzydzieści cztery paragraf jeden paragraf jeden a punkt jeden kodeksu karnego, w związku z artykułem trzydzieści pięć paragraf jeden kodeksu karnego wymierza mu karę trzech miesięcy pozbawienia wolności oraz karę sześciu miesięcy ograniczenia wolności z obowiązkiem wykonywania nieodpłatnej, kontrolowanej pracy na cele społeczne w wymiarze trzydziestu godzin w stosunku miesięcznym. Na podstawie artykułu dziewięćdziesiąt jeden paragraf dwa kodeksu karnego łączy oskarżonemu orzeczone w punkcie pierwszym kary, karę i orzeka karę łączną pozbawienia wolności w wymiarze pięciu miesięcy oraz karę ogra-, łączną ograniczenia wolności w wymiarze ośmiu miesięcy z obowiązkiem wykonywania nieodpłatnej, kontrolowanej pracy na cele społeczne w wymiarze trzydziestu godzin w stosunku miesięcznym. Na podstawie artykułu czterdzieści sześć paragraf dwa kodeksu karnego orzeka wobec oskarżonego Wojciecha na rzecz Indii nawiązkę w wysokości trzech tysięcy złotych. Na podstawie artykułu czterdzieści sześć paragraf dwa kodeksu karnego orzeka wobec, wo-, wobec oskarżonego Wojciecha na rzecz Grażyny nawiązkę w wysokości dwa i pół tysiąca złotych. Na podstawie artykułu czterdzieści sześć paragraf dwa kodeksu karnego orzeka wobec oskarżonego Wojciecha na rzecz Justyny nawiązkę w wysokości tysiąca pięciuset złotych. Na podstawie artykułu trzydzieści cztery paragraf trzy kodeksu karnego w związku z artykułem siedemdziesiąt dwa paragraf jeden punkt dwa kodeksu karnego zobowiązuje oskarżonego Wojciecha do publicznego przeproszenia pokrzywdzonej Indiry za pośrednictwem internetu poprzez stronę internetową cztery łomża kropka p l poprzez umieszczenie przeprosin na pierwszej stronie tej witryny przez okres siedmiu dni. Na podstawie artykułu sześćdziesiąt trzy paragraf jeden i paragraf pięć kodeksu karnego Zalicza oskarżonemu na orzeczonej w punkcie drugim karę pozbawienia wolności okres rzeczywistego pozbawienia wolności w sprawie w postaci tymczasowego aresztowania od dnia jedenastego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku od godziny siódmej czterdzieści pięć do dnia trzynastego grudnia dwa tysiące szesnastego roku, przyjmując, iż jeden dzień rzeczywistego pozbawienia wolności w sprawie jest równy jednemu dniowi kary pozbawienia wolności. Zwalnia oskarżonego od opłaty i pozostałych kosztów sądowych, którymi obciąża Skarb Państwa.
No takie było stanowisko mojego mocodawcy, wynegocjowaliśmy takie warunki, na takie warunki również przystali pokrzywdzeni, więc uważam, że, że jeśli chodzi no, o postawę mojego klienta, który wyraził skruchę, który chciał jak najszybciej zakończyć tą całą sytuację, więc uważam, że wyrok ze wszechmiar jest słuszny. Nie zamierzamy złożyć apelacji tu w, ze względu na to, iż, iż takie było stanowisko mojego klienta, no zresztą jego postawa w trakcie całego procesu no, wykazywała swego rodzaju zrozumienie i, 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 i nie zamierzamy, nie nosimy się z zamiarem ani wniesienia o doręczenie wyroku wraz z uzasadnieniem, a tym bardziej o wywiedzenie apelacji. Tym bardziej, że mój klient już w dniu dzisiejszym najprawdopodobniej opuści areszt śledczy.